Witam was w kolejnym odcinku z serii Atletico Los Cojones. Słuchajcie, skończyliśmy ostatni odcinek na drugim miejscu w La Liga. Mogliśmy skończyć na pierwszym, po tym jak Barcelona przegrała w El Clasico z Realem, no ale niestety drugie miejsce, do Barcelony tracimy dwa punkty, więc nadal jest możliwe to, że odrobimy tą stratę. W Lidze Mistrzów też do ósmego miejsca dwa punkty, więc naprawdę nie jest źle, mimo tego, że porażki się zdarzały i to liczne. Przed nami mecz z Walencją, ale, ale, zanim przejdziemy do meczu z Walencją, no to chciałbym was zaprosić na stronę sponsora naszego kanału. Link w opisie, macie tam promocję na gry. E, naprawdę, duże zniżki do osiemdziesięciu procent, czasem do dziewięćdziesięciu procent, na najnowsze tytuły, takie jak Life is Strange, nowiutka giereczka wyszła i już jest promka, także polecam. E, sprawdźcie, czy jest F C dwadzieścia pięć, w momencie, gdy to nagrywam, jest na Xboxa, nie wiem, czy na inne platformy, ale sprawdźcie, być może, być może znajdziecie. No a my teraz lecimy oczywiście do naszego spotkania z Sevillą. No i tutaj Marcos Llorente, no troszkę z tego składu wypada, ale on naprawdę gra średnio. W sensie chyba gola strzelił ostatnio z ławki, więc w sumie możemy dać mu tą szansę. Mm. Kurczę, zastanawiam się. Dobra, zagra Molina. Zagra Molina, Lenormand zmęczony, ale da radę, więc z Sevillą na Civitas Metropolitano znowu nacisnąłem symuluj mecz. Fail, fail, przepraszam. U Fresneda w Sewilli, ciekawy transfer. Guehi też, no to już troszkę mniej realistyczny. E, dobra, e, przechodzimy do wyniku. Gdzie to jest? Przejdź do wyniku. Wygrywamy, wygrywamy, dwa jeden. Correa i Alvarez. E, Llorente wszedł sześć trzy, no ale jak widzicie, Molina ocena sześć pięć, więc lepiej. Snigo pięć dziewięć. Real Madryt znowu remisuje. Nie no, serio, królewscy są tak fatalni w tym sezonie, że to jest po prostu masakra. A my gramy z Barceloną, z Barceloną, która jest pod nami w tabeli, bo mają zaległy mecz. Real Madryt, jak widzicie, no dziesięć punktów straty do nas mają, więc naprawdę, naprawdę cienko. Cienko ze strony Madrytu. Ehm, słuchajcie, chociaż troszkę odrobili, troszeczkę tam z dwa trzy punkty odrobili, no ale co to jest w skali tam czternastu punktów, które tracili? E, oczywiście nie skreślam ich, bo to może się okazać, że druga część sezonu będzie jakaś rewelacyjna, ale, ale mm, zobaczymy. Barcelona wygrała swój mecz w poprzedniej kolejce z Leganes pięć do dwóch. Są bardziej zmęczeni, bo mieli mecz później niż my. Dzień później prawdopodobnie, bądź dwa. Ehm, więc teoretycznie, no to jest dla nas plus. To jest dla nas dobra informacja, że mamy bardziej wypoczętych zawodników. Jak widzicie, menu jak zwykle zlagowane. Dobra, kurde, zapomniałem. <laughs> dwa do dwóch, sorry. Włączyłem, zrobiłem pauzę, bo był ten lag menu i on trwał u mnie z dwie minuty. I włączyłem symulację i zapomniałem wam o tym powiedzieć. W każdym razie, no, mamy remis dwa do dwóch, sorry. Nie wiem, w którym momencie to się odpaliło, ee, ale mamy dwa do dwóch i tutaj żadnego oszukiwania nie było. Ee, przysięgam, po prostu zwyczajnie w świecie zapomniałem włączyć nagrywania i skapnąłem się, jak już nacisnąłem symuluj mecz. Mamy dwa do dwóch z Barceloną, jest to wynik... Ee, No, nie najgorszy, biorąc pod uwagę, że graliśmy na wyjeździe. Czy wziąłbym go w ciemno? Kurczę, chyba nie brałem go w ciemno, bo jednak liczyłem na zwycięstwo. Aczkolwiek no ważne jest to, że nie przegrywamy. Teraz gramy w pucharze z Deportivo Alaves. Czemu ja powiedziałem? A nie, w super pucharze, okej. Super puchar z Alaves. E, więc przeciwnik raczej jak na super puchar, no dosyć, dosyć łatwy, ale też nie chcę ich e, lekceważyć. Na pewno w tym meczu e, dostanie szansę debiutu Aguirre Zabala. Na pewno zagra Singo i Mosquera. E, na pewno w pomocy Koke i Barrios. Mm, zagra też Jean. No i zagra Jimenez. Wróci też do składu Llorente. No i taką jedenastką wychodzimy, moi drodzy. Mam nadzieję, że uda się wygrać, więc szybka symulacja na wyjeździe. No i trzy do jednego, mimo rezerwowego składu Aguirre Zabala, fajny debiut, siedem jeden ocena. Jean też całkiem solidnie. Barrios siedem dziewięć, Koke siedem sześć. No słuchajcie, bardzo fajny mecz w naszym wykonaniu. Co prawda Super Puchar to jest tylko, no ale kurczę, gdyby udało się wygrać Super Puchar, to to by było coś. Drugie trofeum w tym, e, w tej karierze, no jak widzicie, jest możliwe. Gramy z Barceloną. Pisaliście, pojedyncze sobie pisały, żeby symulować długo. Wiecie co, mogę to zrobić. Mogę to zrobić w tym meczu, jesteśmy w finale, więc myślę, że warto spróbować. E, Aguirre Zabala tutaj nie zagra, aż takiego zaufania do niego nie mam. Natomiast, e, czy chciałbym tutaj dać szansę komuś z ławki? No chyba, chyba nie, chyba nie, czekajcie, no pomyślmy, pomyślmy, może ten Singo sobie zagra. Um, a dajmy szansę Singo albo Mosquerze, niech zagra Singo um, i takich zmienimy. No i może z ławeczki wyjdzie Jean, zobaczymy, zobaczymy, w każdym razie robimy tutaj szybką symulację, symuluj mecz, no i zobaczymy, jak nam w tym spotkaniu pójdzie. Ter Stegen, Koundé, Scalvini, Eric Garcia, Estupiñán, Casado, Luis, Irankunda, Pablo Torre, Olmo, Lewandowski. Skład, szczerze mówiąc, na papierze nie jest jakiś cudowny, więc dziwię się, że ta Barcelona aż takim walcem była przez długi czas. Aczkolwiek, no widzicie, jak, jak widzicie, Flick robi robotę. No teraz próbował, próbował Garnacho, ale to <laughs> naprawdę, naprawdę nie wyglądało dobrze. No po prostu biegł i tyle. Teraz Lewandowski utrzymuje się przy piłce, dobre zagranie na skrzydło, chociaż no e, przejmujemy. No i czemu, czemu ta piłka taka poszła? Bez sensu. Bez sensu. Teraz Korea. Korea. Um, przy piłce Garnacho. No i zobaczmy, czy coś wykombinuje. Znowu strata. Masakra, ale teraz w polu karnym Korea, zagranie do Xaviego Simonsa. Strzał i rzut rożny. No i zobaczmy, Kokczu, dośrodkowanie. Korea przyjmuje, chociaż z problemami. No i co, jeszcze jedna wrzuta? Zobaczmy. No nie, traci piłkę. Niestety Korea, zamiast ją gdzieś wrzucić, zagrać, to, to próbował kiwać, no i nic z tego nie wyszło. Rzut z autu. Barca zaczyna. Uj, ładnie teraz na skrzydle poleciał Irankunda, no i już w polu karnym Lewandowski, dośrodkowanie na szczęście przerzucone, no i teraz nie stracić głupio. Oblak, zagranie teraz na skrzydło do Garnacho, Garnacho. Boże święty, co to było? Co to było, człowieku? Jakim cudem on ma tylko pięć osiem ocenę? Powinien mieć cztery osiem, szczerze, serio. Zobaczmy teraz, Korea wymienia piłkę z Depolem.
Słabe podanie do Garnacha, do pola i tracimy piłkę. Lewy na skrzydło do, do Irankundy. Irankunda na skrzydle, zgrywa do środka. Lewy Irankunda, wymieniają piłkę między sobą. Ależ tiki-taka między sobą. I Lewandowski wchodzi w pole karne. Za łatwo, za łatwo panowie. No ale odbiera mu piłkę De Paul. No i teraz zobaczmy, piętnastka chyba, czy nie, to była Korea. Teraz Garnacho. Garnacho. Czyżby pierwszy obran... Dobrze! Aj! No nie, mamy wolny. Mamy wolny, tam trzymał go za koszulkę ewidentnie. No Koundé lekko porobiony. No i już wchodzi w pole karne, zobaczmy teraz dośrodkowanie Alvareza, ale łapie piłkę Ter Stegen i mamy koniec pierwszej połowy. No Garnacho naprawdę słabo. Jedyna, jedna dobra rzecz, którą zrobił, to była ta akcja w tym polu karnym, przed polem karnym. I Xavi Simons ma ocenę pięć trzy, nie mam pojęcia za co tak nisko, skoro Garnacho popełnił tyle błędów, a ma dużo wyższą ocenę. Teraz dobrze się zachował Correa, ale Julian Alvarez w okazji, w takiej okazji trafia w poprzeczkę, no i niestety nie ma bramki. Ajajaj, bardzo mało za baraka. Słuchajcie, zróbmy zmiany, zróbmy zmiany. Yy, chciałbym zobaczyć tutaj zamiast Garnacho Riquelme, a zamiast Simonsa, który nie istnieje w tym meczu, chciałbym zobaczyć Jimeneza. No i tutaj e, wymienimy ich miejscami. E, zagra też sobie Mosquera, nie Jimenez, tylko Mosquera. No i na razie takie zmiany i zobaczmy, czy to jakoś nam wyjdzie na dobre. E, więc czekamy, aż te zmiany się odbędą. Teraz Barcelona, e, ale strata, no niestety nie przyjmujemy tej piłki finalnie gdzieś tam bliżej bramki Ter Stegena. E, no i zobaczmy, Barcelona przy piłce, klepią, klepią, grają na posiadanie piłki, to nie jest styl Flicka. Chyba wrócił do nich Xavi, chyba wrócił do nich Xavi albo jakiś Quique Setien. E, odbieramy piłkę, no i zobaczmy, De Paul, Rodrigo De Paul do Kokczu, teraz na skrzydełko, e, Xavi Simons, dośrodkowanie, ale no słabe, no prosto w ręce Ter Stegena, tak naprawdę nie było szans, żeby ktokolwiek do tej piłki doszedł, nawet jak miał dwa metry. E, no i Barcelona znowu przy piłce i rozgrywają w środku pola, Lewandowski wymienia piłkę z e, innymi zawodnikami. E, no i zobaczmy na skrzydle, Irankunda strata, dobrze się zachował Hanczko. No i teraz, zobaczmy, Garnacho traci piłkę, ja pierdzielę, jaki on jest fatalny i on ma wyższą ocenę niż Xavi Simons w tym meczu, nie? To jest hit, to jest hit, niech te zmiany się zadzieją, bo od, kurczę, nie wiem, trzydziestu minut nie było żadnej zmiany, w sensie piłka nie wyszła w ogóle za, za linię, więc to jest też hit. No błagam was, no te symulacje są tak zepsute, ale może teraz, aj, no dobra piła od chyba Korei, no ale kurczę, Alvarez znowu niestety nie wykorzystuje tej okazji, kolejna zmarnowana sytuacja, trochę cięższa, no bo bardzo blisko był obrońca. No i koniec, koniec um, doliczonego, znaczy doliczonego, te, jak to się mówi, no koniec dziewięćdziesięciu minut, w sensie zaczynamy dogrywkę, koniec, koniec czego, pełnoprawnego czasu gry, no jak to się mówi, wiecie o co chodzi. E, straciłem teraz um, połowę mojego słownictwa. Dobrze, mm, wchodzi Riquelme, wchodzi Jimenez e, i wchodzi oczywiście też Mosquera. Czy jak ja ich zmienię, to to będzie... Czemu Alvarez ma taki minus na tej pozycji? Ja tego nie czaję, nie?
Ma S P O... Dobra, szkoda gadać, szkoda gadać. No musi dać radę tutaj. E, wejdzie sobie też Jimenez. I chciałbym też tutaj zobaczyć, kto ma karne. Dobre. siedem dziewięć sześć sześć. Jakie karne ma Barrios? E, gdzie są karne Barriosa? Halo, halo, halo. Gdzie są rzuty karne? Proszę mi pokazać rzuty karne. sześćdziesiąt dwa. E, no to wejdzie w sumie. Dobra, wejdzie, to nie jest duża różnica. sześć sześć a sześć dwa i tak pewnie są lepsi, mam nadzieję przynajmniej. E, chociaż... No nie są. <laughs> Dobra, trudno, trudno, trudno. E, nieważne, gramy dogrywkę. Barcelona bez żadnych zmian. My ze zmianami trzema i zaraz być może odbędą się kolejne dwie. E, no ale na to musimy poczekać. Mam nadzieję, że nie stracimy tutaj jakiegoś głupiego gola, no bo nie ukrywajmy, ale Barcelona nie istnieje. Zero strzałów, zero okazji, my e, gramy dużo lepiej. I teraz strzał, pierwszy strzał w tym meczu Barcelony, głupi błąd teraz bodajże Oblaka. E, no i... Nie wiem, dobra, myślałem, że ja zaliczyłem go strzał. Pierwszy strzał Barcelony i ten strzał to i tak nie był w ogóle zagrożeniem, ale ten błąd Oblaka naprawdę był straszny, naprawdę, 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 bleh, był straszny. Boże, co ja teraz gadam, nie? Język to mi się już zaplątał całkowicie. Dobra. Eee, słuchajcie, fajnie byłoby tutaj gola strzelić, nie ukrywajmy. I nie dopuścić do jakichkolwiek przypadków w rzutach karnych. Eee, zobaczmy, jesteśmy przy piłce. Teraz zagranie do Korei. No, szukał tam Jimeneza, ale niestety nic z tego. No i Barcelona przy piłce. Um, pykają sobie, pykają, grają na czas, można powiedzieć. No może nie tyle co na czas, ale ciężko im wyjść z naszego pressingu, e, który naprawdę jest dosyć dobrze założony. Jak widzicie, no oni się naprawdę gubią i ciężko im z tego wyjść, chociaż teraz się w końcu udaje, ale cały czas są w obrębie, e, w obrębie środka boiska. No i koniec, koniec, moi drodzy, i mamy rzuty karne. Mamy rzuty karne i ten Barrios faktycznie nie będzie strzelać. E, strzelać będzie Jimenez, będzie Kokczu, będzie Alvarez, zamienimy ich sobie. Hanczko, Korea, okej, okej, mi to pasi, mi to pasi, chciałem wstawić Gina, ale go nie wstawiłem finalnie, zapomniałem o tym. Um, dobra. No mamy lepszych wykonawców, mamy lepszych, zobaczcie. E, mamy zdecydowanie lepszych wykonawców, no może Lewy jest lepszy od Jimeneza i tak dalej, ale dalej mamy lepszych, więc liczę, liczę, że to się uda, że to się uda. Zobaczmy, przepraszam za uderzenie w mikrofon, Jimenez trafia, Jimenez trafia, jeden do zera, Lewandowski trafia, Lewandowski trafia. No i zobaczmy, Julian Alvarez. Mamy gola, mamy gola dwa do jednego, dwa do jednego. Pablo Torre trafia, trafia Hiszpan. E, Kokczu, Orkun Kokczu, nasz nowy nabytek, pomocnik, Turek strzela w słupek. Ja pierdzielę, chłopie, masakra. Irankunda, bardzo młody zawodnik, strzela gola. Hanczko, Hanczko, błagam cię, jesteś obrońcą, ale umiesz te karne strzelać i trafia, i trafia. No i teraz Oblak, zrób coś dla tego zespołu. Dani Olmo, on jest obsrany, nie trafia, genialnie. I teraz Korea, Angel Correa, proszę cię. Jezus, no błagam, Estupiñán, proszę Oblak. Trafia. Najgorzej, najgorzej.
Przegrywamy. Jeden strzał. I to jeszcze z dupy totalnie ten strzał oddali. No masakra. Przegrywamy ten mecz. Przegrywamy ten mecz. No kurde. Copa de España teraz z Espanyolem. No to jest masakra jakaś. Rozpoczyna się okno transferowe, ale... Mieliśmy szansę na trofeum i ta farciarska Barcelona wygrywa z nami, nie? Ja pierdzielę, no. W takim stylu. Nic nie zrobili w tym meczu. Nic po prostu. Byli fatalni. Byli arcy fatalni. Naprawdę. Gramy teraz w pucharze, więc robimy zmianę oczywiście. Zagra Singo, zagra Mosquera, zagra Aguirre Zabala swój drugi mecz w Atletico Madryt. Zobaczmy na wyjeździe. Nie wierzę, nie wierzę. Z Espanyolem, nie? W karnych znowu. Hit. Hit. Tak fajnie kończyliśmy poprzedni odcinek. I odpadamy z dwóch pucharów. Dwa mecze pod rząd odpadamy z dwóch pucharów. Gramy teraz z Bilbao, ciężki mecz, nie ukrywajmy. Medina, Medina, drugi raz z rzędu w drużynie tygodnia, nie, nie z rzędu, drugi raz w drużynie tygodnia, co najmniej drugi raz, bo drugi raz go widzę, być może raz nie go zauważyłem. I wiem, przynajmniej wiem, inaczej słyszałem yy, i nie potwierdziłem tego sobie jeszcze, że yy, są fajne regeny, bardzo szybko. Więc sprawdźmy, czy ten Medina jest jakimś fajnym regenem, czy tam prigenem, nie wiem, nie mam pojęcia, kim on może być, ale sprawdźmy go. To jest pomocnik Medina. No słuchajcie, wygląda fajnie, to jest, pamiętajcie, dopiero trzeci sezon. To znaczy dodam go do listy i tak go nie wykupię. Riqui Puig wrócił do La Ligi, bardzo fajnie, bardzo fajny transfer. E, no słuchajcie, Hasan, naprawdę ciekawy, Kwasi, naprawdę ciekawe regeny się pojawiają. Ponce, ej, no to jest, kurczę, dobra rzecz na przyszłość, którą trzeba zapamiętać. Regeny i prigeny, albo prigeny wróciły. Yy, wydaje mi się, że wzmożoną siłą, tak można powiedzieć. Boże, te koszulki Milanu są fatalne, są obrzydliwe. Słuchajcie, przygotowujemy się do meczu z Atletikiem Bilbao. Odchodzi za darmo, zapomniałem. No, dobra, i tak kończymy. I tak kończymy tą karierę po tym sezonie. A więc nieistotne. Nieistotne, Jimenez jest naszym zawodnikiem. Popełniłem błąd, okej, ale i tak kończymy tę karierę, więc po tym sezonie, więc słuchajcie, to nie jest żaden dramat. Co do tego meczu, to wychodzimy na niego taką jedenastką. Zagra Jean. Zagra Jean, ja młodemu ufam, w meczu z ciężkim rywalem trzy do zera i Jean z golem dziewięć zero man of the match. No po Obla Oblak dziewięć dwa, dwa obronione strzały tylko i dziewięć dwa. No nie mam pojęcia, czemu aż tak wysoka cena, no ale jest to dziewięć dwa i to jest mega wysoka cena, ale Jean, zaimponowałeś chłopaku w tym momencie. Naprawdę młody Francuzie, zaimponowałeś. <clears throat> My teraz z Celtą Vigo. Pierwsze miejsce w tabeli. Pytanie, pytanie, czy to jest kwestia tego, że no i Jean w jedenastym tygodnia. To ty UEFA. Jak wyglądało to, to ty UEFA? No pokażcie mi to, pokażcie mi to, pokażcie mi to. Gdzie jest to ty UEFA?
O, jest ta UEFA. Barca, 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 Barca. No gdzie... Gdzie to zniknęło? I czemu to zniknęło? Ja pierdzielę, no co to jest? Co to jest? Czemu to jest tak gówniane? Real, Real, Tchouaméni w Lipsku, Theo Hernandez. Co to w ogóle się stało? Pół Barcy, pół Realu i tylko jeden zawodnik, dwóch zawodników z innego klubu. No a Jean w jedenastym tygodnia La Liga i to jest piękny obrazek. Giuliano Simeone w jedenastym tygodnia. Oczywiście syn Cholo Simeone, którego sprzedaliśmy w tym sezonie i właśnie to Jean wszedł właściwie za niego, jak taki głębszy rezerwowy, więc to jest ciekawa sprawa. No to słuchajcie, jak Jean zagrał aż tak dobrze, no to Jean zagra jeszcze raz. Jean zagra jeszcze raz. E, ja tam mu ufam. Um, no i zobaczmy, zobaczmy jak to wyjdzie. Gramy z Celtą Vigo na wyjeździe na Balaidos dwa do zera. dwa do zera, Jean siedem i pół. Co prawda no nie jest to dziewięć zero, ale pozytywnie. Pozytywnie młody Francuz zaskakuje. A my, moi drodzy, jak widzieliście, zaczęliśmy okienko transferowe już tak na dobre, więc sprawdźmy, czy my potrzebujemy dokonać jakichś zmian. Zrobimy to oczywiście w statystykach, sprawdzimy to tam. Mamy pierwsze miejsce w La Liga, Barcelona straciła punkty, zremisowali bodajże. No a my mamy lepszy bilans bramkowy, ale mnie teraz interesują statystyki. No i teraz tak, Oblak, dobrze. Aguirre Zabala, dobrze. Jimenez, Lenormand, Hanczko, Lenormand średnio. Bardzo średnio, bardzo, bym powiedział, że słabo. Hanczko oczywiście cudownie, ale ten Lenormand to jest bardzo duże negatywne zaskoczenie. No i zdecydowanie tutaj musi grać zamiast niego Singo, bo gra lepiej niż Mosquera, który też nie gra jakoś spektakularnie. No i Singo, no powchodzi coraz częściej za tego Lenormanda, bo naprawdę, naprawdę Hiszpan gra średnio. Molina sześć dwadzieścia siedem, a porównajmy go do e, Llorente, bardzo podobnie, praktycznie to samo grają, praktycznie to samo. Riquelme gra od trzech lat tak samo, dos- dosłownie identycznie. Koke, ok, um, De Paul, świetnie, um, Kokczu, ok. Liczyłem na więcej, przyznam szczerze. Barrios sześć trzydzieści, więc poziom właściwie Koke. Um, nie mi nic nie gra. Simons cudownie, naprawdę cudownie. Llorente już mówiliśmy. Garnacho, mam wrażenie, że, że minimalnie lepiej, ale to nadal nie jest to, czego od niego oczekuję. Jean fajnie sobie tutaj radzi. No i Correa cienko. Santiago Jimenez też bardzo cienko. Mało gra, a jak gra, to gra fatalnie. Alvarez fajnie, no ale ten Jimenez jest naprawdę, naprawdę w topa. Naprawdę w topa. Spory flop transferowy, nie ukrywajmy. No i teraz gramy z Juventusem. I pytanie, komu chcę dać szansę na ataku? Czy właśnie jeszcze raz Jeanowi? Czy ten Correa? Czy może Jimenez? Chyba zostaniemy przy, przy takim formacie. Zejdzie sobie Lenormand, bo gra słabo. Um, I tak myślę, czy na przykład Barrios może grać na prawej pomocy? Nie może, ale Kokczu może grać, nie? To jest pewne. Może grać nawet. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No to jest trochę eksperyment, ale chcę zaskoczyć ten Juventus, więc zobaczmy. Na, yy, we Włoszech, na wyjeździe, jeden do jednego. Czy ich zaskoczyliśmy? No przeważaliśmy. Ciężko powiedzieć, czy ich zaskoczyliśmy. W każdym razie no remis to było coś, czego się spodziewałem. A więc tak naprawdę no to praktycznie uniemożliwia nam już awans bezpośrednio do e, ćwierćfinału Ligi Mistrzów. Ćwierćfinału czy jednej... Nie, ćwierćfinału, dobrze mówię. Um, więc no niestety, ale... Mm, nie, do ćwierćfinału czy do jednej ósmej. Ej, mam teraz laga. Mam teraz laga. To poziom awansuje do ćwierćfinału czy do jednej ósmej? W sensie, jakby od którego momentu zaczyna się etap pucharowy? Nie mam pojęcia. E, zaraz to sprawdzimy, ale jeszcze będziemy grać z Bodo Glimt. Natomiast teraz mecz z, z, z Walencją, która radzi sobie średnio. Um, zagra sobie Jean na tej lewej pomocy. I ja mimo wszystko chciałem dać szansę temu Jimenezowi, bo on rzadko gra, no ale mimo wszystko no powinien tam sobie grywać czasami, nie? Eee, no pomimo tego, że jest flopem, no ale słuchajcie, no to jest jakaś tam klasa zawodnika, więc no musi dostać swoje szanse też. Więc u siebie z Walencją trzy do jednego. No i Jimenez bez gola, ale Jean strzela bramkę. To jest kolejny gol młodego Francuza. No ja jestem w szoku. Hanczku ponownie cudownie. Lenormand wszedł pod koniec spotkania. No nie, to, nie taki koniec, miał trzydzieści minut niecałe. No i nie popisał się. Ale naprawdę Jean jest dla mnie graczem cudownym. Czy ja chcę robić jakieś transfery? Nie mam pojęcia. Szczerze, chyba nie. No nie mamy takiej pozycji, którą trzeba jasno wzmocnić. Um, nie wiem. Nie wiem, czy chcę coś zmieniać. Tak myślę teraz. I kurczę, chyba nie chcę. No chyba nie chcę niczego zmieniać. Mm, w sensie, no przydałoby się, ale co? Pomoc jest git. Atak? No co, Garnacho teraz wymienimy? Teoretycznie byśmy mogli, nie? Są jakieś oferty za Garnacho? Nie ma. A mamy kogoś za Garnacho? Kogo byśmy mogli za Garnacho wziąć? Brahima Diaza teoretycznie. Sanceta. W sumie. Baena. W sumie. Ej, bez kitu. Może? Może się zabawimy. Jak przyjdzie oferta za Garnacho, to ją rozpatrzę. Rozpatrzę też ofertę za... Nie wiem, za Lenormanda. Teoretycznie, no nie, no bez przesady, no za słabe pół sezonu, wcześniej był genialny. Gramy teraz z Bodo i ten mecz trzeba wygrać, żeby jak najwyżej się uplasować. E, ale też chcę dać szansę innym zawodnikom, więc Barrios. Oczywiście Jean, no gra cudownie, więc gra dalej. E, Correa i Alvarez, oni grają. Lenormand se wróci na ten mecz i zagra Mosquera. No to jest silny skład, nie ukrywałem. I tak powinniśmy to wygrać z Bodo Glimt na wyjeździe. Ja pierdzielę, czy my zmieściliśmy się w dwadzieścia cztery, w top dwadzieścia cztery? Jak ja mogłem przegrać z Bodo Glimt? No nie wierzę, nie? Nie wierzę.
Awansujemy, ale to jest wstyd. To jest wstyd. To jest wstyd i hańba. Z Bodo Glimt przegrać. Z pierwszy mecz wygrany. To nie wierzę, nie? Byśmy mieli trzy punkty więcej, mielibyśmy czternaście punktów i byśmy byli na miejscu dziesiątym. I jak fajnie by to wyglądało. No dużo lepiej by to wyglądało. A przegrywamy jak frajerzy, ostatni frajerzy z Bodo Glimt, nie? Ja naprawdę w tej Lidze Mistrzów jesteśmy fatalni. Ja nie wiem, czego to jest kwestia, ale my nic nie potrafimy zrobić w tej Lidze Mistrzów. Nic. Zobaczymy, czy przyszła oferta za Garnacho. Bo jeżeli tak, to ja z miłą chęcią go sprzedam. Nie przyszła. A resztę ja tutaj... Czekajcie. On się nie dogadał z Liverpoolem. Czyli nie ma żadnej klauzuli wpłaconej. Nie ma. Dobrze, dobrze, dobrze. Wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku. Teraz przechodzimy do meczu z Osasuną. Pierwsze miejsce w lidze. Ale słuchajcie, ten obrazek widzieliśmy często i nie tylko w tym sezonie. I tego obrazka nie widzieliśmy nigdy pod koniec sezonu. Więc nie bądźmy jakimiś turbooptymistami, bo niekoniecznie musi nam się udać utrzymać to pierwsze miejsce. W tym meczu na wyjeździe dwa do jednego. Alvarez, dublet. Jean wszedł, no i na te piętnaście minut szału nie zrobił. Aczkolwiek zagrał lepiej niż Garnacho i tak. Lenormand wszedł, zagrał lepiej niż Singo, więc fajnie, fajnie. Niech on się pokazuje. No i słuchajcie, przesuwamy godzinę, bo ja cały czas liczę, że przyjdzie oferta z Garnacho. Nie chcę go wystawiać na listę transferową, bo stracimy kasę na tym. No i też, kurczę, wiecie, nie chcę mu tak jasno go z tego zespołu wypychać na ostatnie godziny, ale jest oferta za, za Koreę. I Korea nie radzi sobie dobrze, a ta oferta jest bardzo duża, więc porozmawiajmy. Porozmawiajmy i zobaczmy, czy da się tutaj dogadać na jakąś wyższą kwotę. Transfery nierealistyczne, ale to nie jest moja sprawa. dziewięćdziesiąt pięć baniek, co na to Monaco? Nie, nie, ale słuchajcie, no, dajcie parę milionów więcej, a nie jakiś procent. Ja wam zejdę, bo przesadziłem. Przesadziłem, ósemka z przodu, osiemdziesiąt dwa. Okej, okej, widzę, że jesteśmy już prawie że dogadani, ale symbolicznie dwa i pół miliona więcej. osiem pięć, fajna równo... Ja pierdzielę. No, słuchajcie, czy naprawdę oni by się tak oburzyli? Przy trzeciej ofercie, nie, mojej drugiej ofercie, trze- nie, trzeciej, sorry. Nagle się oburzyli, bo dwa i pół miliona więcej chce. Co za bzdura, co jest, ta gra jest czasami takim bullshitem. Masakra, masakra. Dobra, lecimy dalej. Cały czas czekam z ofertami. Lenormand zostaje. Nie chcę go usuwać z zespołu, bo ma gorsze pół sezonu. Bez przesady. Odchodzi w końcu ten Niemi, bo i tak nic nie grał. Zarabiamy trzy i pół miliona. Dobry transfer uważam dla niego. Brondby to jest dobry kierunek. Eee, on jest z Finlandii, przechodzi do Danii bodajże. Eee, znaczy na pewno do Danii, więc spoko. Spoko kierunek uważam. Eee, nie ma chyba żadnych transferów, w sensie ofert, oprócz tego Lenormanda. A go mówię, nie chcę sprzedawać, bo ja mu ufam. Był dla nas bardzo ważnym zawodnikiem i nie chcę go karać aż tak bardzo, bo zagrał gorsze pół sezonu. Wierzę, że się odbije, tym bardziej, że dopiero co zagrał dobry mecz, więc dajmy mu czas, dajmy mu szansę. No i liczę po prostu, że że chłop się odbije. Nie ma żadnych ofert. W te cztery godziny i tak nic nie zdążą dobić, bo, bo taka jest FIFA. Um, no i git, i git. Lecimy dalej. Mecz z, Lega, z Valladolid, Boże. Przepraszam. Puf, mam zasłoniętą, e, mam zasłonięty herb i przez kamerkę i ten. Pomyliłem zespół. Dobra. Jak wygląda tabela? Czy Barcelona traci na nas punkty? sześć punktów! Ja nie sprawdzałem, a tutaj się zadziało. Tu się podziało. sześć punktów przewagi to jest duża liczba punktów przewagi. Nie jakaś spektakularna, nie dająca nam pewnego zwycięstwa w lidze, ale duża punkta, duża liczba punktów e, różnicy, więc fajnie byłoby to utrzymać. No i co zrobimy, żeby to utrzymać? W tym meczu zagra Jimenez i w tym meczu zagra Jean. siedem dziewięć overalla już, fajnie progresuje, zagra Le Normand, um, no bo gra coraz lepiej, więc doceńmy go. No i co? Szybka symulacja z Valladolid dwa do jednego, Llorente Xavi, Jean sześć sześć, więc no nie zrobił szału. Le Normand, jak widzicie, najlepszy obrońca, więc warto było poczekać. Kolejny udany mecz Le Normanda. Co prawda, przeciwnik nie był wymagający, no ale słuchajcie, i tak e, można go za to pochwalić. My teraz gramy w e, Lidze Mistrzów, trafiamy na Sporting Lizbonę, znaczy Sporting Club de Portugal. I to jest tak jakby jedna tak, czyli potem do ćwierćfinału, czyli dobrze mówiłem. Eee, no i co? Sporting to jest rywal, którego powinniśmy przejść oczywiście. Ten jeden mecz sobie zagramy, drugi mecz, w sensie rewanż, zostawimy na kolejny odcinek. W każdym razie, no... No musimy ich przejść, musimy ich po prostu przejść, musimy ich pokonać, bo fajnie byłoby zakończyć pozytywnie ten, ten sezon, tę, tę karierę właściwie. No i fajnie byłoby się pokazać w tej Lidze Mistrzów. Um, zagra Correa, zagra Alvarez. Zagra sobie tutaj Molina. Mm. No i lecimy. Lecimy taką jedenastką. Trzymajcie kciuki. Estadio Metropolitano. Nasz stadion, nasza twierdza. Proszę, wygrajmy. Poddaję się, nie? Poddaję się. Widzimy się za parę dni, widzowie. Siema.